Bolesławiec Cup dwa tysiące dwadzieścia trzy to jest druga edycja międzynarodowego turnieju, który organizujemy w Bolesławcu. Głównym organizatorem Uczniowski Klub Sportowy Futbol Akademii Bolesławiec. Przy współorganizacji z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji oraz z Fundacją Wspierajmy Zdrowie, z partnerami takimi jak Ministerstwo Sportu i Turystyki, jak Miasto Bolesławiec. Ten turniej udało się zorganizować. Mamy partnerów ceramicznych, mamy sponsorów, mamy firmy, które nas wspierają, dzięki czemu taki duży ceramiczny festiwal powstał już rok temu, a dzisiaj druga edycja, ponad czterdzieści drużyn w dwa dni grające na boiskach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Bolesławcu. Mnóstwo rodziców odwiedzających Bolesławiec z przeróżnych stron, od niemieckiego Leipzig po polskie miasta jak Gorzów Wielkopolski, Wrocław, Legnica, Głogów i pomniejsze miasta i można powiedzieć gminy z powiatu bolesławieckiego.
W sobotę w kategorii Żak rozegraliśmy fazę grupową, następnie drużyny były podzielone według poziomu, według swoich umiejętności na fazy finałowe z podziałem na Ligę Mistrzów, Ligę Europy oraz Ligę Konferencji Europy i, i Premier League. W tych grupach drużyny rywalizowały już o poszczególne miejsca. Oczywiście sklasyfikowaliśmy tutaj zwycięzcę turnieju, podium miejsca jeden trzy, natomiast pozostałe drużyny zostały nagrodzone i, i tutaj wyróżnione, ale już bez tej klasyfikacji końcowej, ze względu na to, że priorytetem naszym jest szkolenie dzieci i młodzieży, a na tym etapie wiekowym skupiamy się na rozwoju indywidualnym, a nie na wynikach.
Turniej ma na celu promocję piłki nożnej, świadomości wśród młodych piłkarzy, ale też przede wszystkim promocja miasta Bolesławiec i tego, z czego słynie Bolesławiec, czyli z ceramiki. Ceramika, dlatego Bolesławiec Cup, dlatego logo ceramiczne, bo chcemy połączyć, taka była idea, łączymy piłkę nożną dziecięcą właśnie z bolesławiecką ceramiką i dlatego w Bolesławcu powstaje tego typu turniej. Jest to niebywała promocja i zarówno dla piłki nożnej dziecięcej, jak i też dla naszych wyrobów ceramicznych, no i naszego pięknego miasta Bolesławiec.
Emocje nieprawdopodobne przed chwilą kibicowałem tam, patrzyłem, jak są rozgrywki. Do tego dużo atrakcji. Okazuje się, że jak się chce, to można. Futbol Akademii, pan radny Damian Sawczak, który wspólnie z Mosirem i ze sponsorami potrafił to zorganizować, uzyskał pieniądze również z Ministerstwa Sportu i Turystyki. To są ludzie, którzy Nie narzekają, tylko robią. I okazuje się, że nawet w takim miejscu, które przecież w części jest już w remoncie, a w tej chwili akurat bardzo duże wyburzenia, ale jest bezpiecznie, że w takim miejscu można zrobić wspaniałą imprezę.
Jest dużo boisk, dużo drużyn, ale przez to, że właśnie aż sześć boisk jest, to ten turniej przebiega w bardzo, w bardzo dobry sposób, ciągły, nie ma przestojów, jest dużo, dużo grania, dużo atrakcji, także bardzo, bardzo na plus. Chłopcy w grupie wygrali wszystkie mecze, tracąc tylko jedną bramkę. Zakwalif- zakwalifikowaliśmy się do y, Ligi Mistrzów i tutaj y, dwie, dwa zwycięstwa, dwie porażki. Bardzo fajny turniej i myślę dobry występ naszych zawodników.
Organizacja myślę, że jest na bardzo wysokim poziomie, nie ma żadnych większych ani błędów, ani poślizgów. Co najważniejsze, podkreślam jeszcze raz, jest bezpiecznie, nikomu się nic nie stało, a reszta to tylko zabawa. Ciężki turniej, przede wszystkim ze względu na czas i warunki atmosferyczne. Przeciwnicy też stawiają dość twarde warunki, teraz też biorą pod uwagę, jeżeli przeciwnik przyjeżdża tylko jedną drużyną wyselekcjonowaną, jest dużo ciężej, kiedy y, trzeba przeciwstawić im kilka drużyn wystawionych o różnym poziomie.
Ja, hat sich auf jeden Fall gelohnt, vor allem die Kinder haben Spaß. Der eine oder andere will natürlich mehr Spielzeit, aber ist eigentlich super, weil durch die äh, Aufstiegsrunde, beziehungsweise wo dann die Besten dann wieder gegeneinander spielen, dann äh, teilt sich das Feld nochmal in die starken Mannschaften, wo die eben nochmal an, mehr, mehr Anspruch haben und die Schwächeren, dass die auch mal ein Spiel gewinnen können, das ist immer super. Nicht bloß hier Viertelfinale, Halbfinale, sondern die, der Modus sehr gut.
W ciągu dwóch dni rozegraliśmy turnieje w kategorii Żak i Orlik. Mieliśmy okazję gościć czterdzieści jeden zespołów w dwóch kategoriach. Wszystkich rozegranych spotkań będzie prawie dwieście. Oczywiście setki bramek, mnóstwo zgromadzonych gości, zawodników z województw dolnośląskiego, lubuskiego, Wielkopolskiego, zarówno nasi goście z Niemiec, którzy mogą rywalizować tutaj i sprawdzić swoje umiejętności na tle zawodników w rocznikach dwa tysiące dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście.
No, trzeba pogratulować tutaj e, Damianowi za organizację, bardzo fajnie to wygląda. E, wszystko jest, widzę, idzie zgodnie z planem, czasowo i, i też widać, chłopacy zadowoleni są z grania. Dużo gry, dużo rywalizacji, no i widać to teraz na tych finałowych rozgrywkach, że, że, że jest zacięcie i każdy chce tutaj zdobyć pierwsze miejsce. Piłka nożna to jest na pewno najbardziej popularny sport w naszym kraju, więc docelowo ja bym chciał, żeby jak najwięcej osób tutaj uczestniczyło w takich, takich inicjatywach. Sami też organizujemy turnieje, więc e, chcemy tych chłopaków zobaczyć też u siebie, więc wydaje mi się, że, że oglądanie e, i, i zobaczenie, jaki jest poziom tych, tych drużyn, na pewno nam pomoże też.
My jako projekt jesteśmy oficjalnym dystrybutorem w, w Polsce firmy Select. Jak wiemy, firma Select znana jest przede wszystkim z piłek, ale to, to nie tylko, co widać na tym stoisku. Wspomagamy ten turniej dla zawodników tych najlepszych. Tutaj ufundowaliśmy nagrody. Także cieszymy się, że tutaj jesteśmy przy tego typu inicjatywach, bo naprawdę Bolesławiec Cup jest w regionie i nie tylko bardzo znanym turniejem.
I tutaj no, jesteśmy też wdzięczni, że możemy przy tym uczestniczyć.
Na boiskach toczą się gry turniejowe, natomiast poza boiskiem mamy przygotowaną strefę dmuchańców, gdzie w wolnym czasie dzieci korzystają z tej strefy. Mamy konkursy dla rodziców, w tym konkurs rzutów karnych, który cieszy się ogromną, ogromnym zainteresowaniem, dużymi emocjami. Wyłaniamy mistrzów rzutów karnych. Rodzice reprezentujący swoje kluby w wielkim finale grają na zakończenie, kiedy jest pełny amfiteatr, kiedy są te piękne piłkarskie emocje. Też niech rodzice dobrze się tu bawią i niech odczuwają te piłkarskie emocje, które są w Bolesławcu.
Nie Dwa mecze były ciężkie.
A tak to poza tym?
No, nawet łatwo. Wszystkie wygrane oprócz dwóch.
Łatwo. Średnio.
Średnio?
Średnio, średnio.
My gramy rok w Chojnowiance i graliśmy w Futbol Akademii trzy lata.
Tak?
Ja, no ja tak podobnie, tylko że ja grałem tylko cztery lata w Chojnowiance.
Mhm. Przegranych meczy.
Wszystko!
Wszystko.
Wszystko, tylko dwa remisy.
Dwa remisy, dwa remisy. Ale jesteśmy pierwsi, bo Bolesławiec ma trzy remisy.
Um, ja hat-tricka, czyli trzy gole.
Trzy gole strzelić, no powiedz.
Ja też hat-tricka, też trzy.
Dwadzieścia, dwadzieścia, piętnaście. Dużo, no. Goli.
Jak wam się podoba ten turniej?
Fajnie. Fajnie jest.
Fajnie.
Fajnie.
Fajnie?
Tak. Fajnie.
Tak.
Tak.
Fajne.
Ale
Dużo grup było.
tak.
Dużo grup? Za dużo?
No.
Za dużo meczy, tak? Ale daliście radę?
No. Tak, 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 tak.
Tak. Upokorzyłem całą drużynę.
Tak?
Tak.
Przeciwników. No bo zrobił, bo zrobił Manuel Neuer, czyli wyszedł z bramki i strzelił gola.
Zrobił, wszystko. Wyszedł z bramki i strzelił bramkarzowi.
Okiwałem wszystkich.
Skąd przyjechaliście?
Z Zielonej Góry!
E, oczywiście trzecia edycja na pewno się odbędzie. E, obecnie korzystamy z obiektu e, Mosiru przy ulicy Spacerowej, który jest na etapie remontu, więc ciężko nam przewidzieć, co będzie za rok. Natomiast wiemy, że jeżeli ten remont zostanie ukończony według planów, które, e, które obecnie e, no, są tak naprawdę na pierwszym etapie dopiero, to wierzymy w to, że ten turniej uda nam się rozkręcić i zorganizować w jeszcze większych rozmiarach. Mamy nadzieję, że będziemy mogli gościć jeszcze więcej drużyn, a jeżeli możliwości pozwolą, no to może uda się również przejść do tego, żeby turniej był w formie weekendowej dla danej kategorii wiekowej, a nie w formie jednodniowej.